Siemanko wszystkim, ja jestem Simon i widzowie, witam was w następnym odcinku. Dzisiaj jest taki odcinek z Bedwars, ponieważ chciałem się wam pochwalić, że mam nowego laptopa i w końcu, jak to Kuba mówi, że nie laguje. W ogóle jest Kuba z nami.
Wow, mega. Elo.
I nam właśnie ten. I napiszcie, czy jak oceniacie, czy laguje coś, czy nic, jak nie, to coś zmienię. Możecie napisać w komentarzach co. I zostawcie, widzowie, tutaj macie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i odcinki macie we wtorki i soboty o godzinie 15:30. I teraz, widzowie, jak z tej okazji mam nowego laptopa, wam obiecałem, że to będą odcinki z Robloxa, więc wpadajcie na drugi kanał, link macie w pierwszej linii w opisie, tu macie jak się nazywa. No i macie też link, Kuba też zacznie nagrywać już, też będzie miał odcinki.
Ta.
I widzowie, lecimy do odcinka. Dobra, widzowie, Kuba buduje. Mi właśnie trochę wam będę w tej grze opowiadał, trochę grał, więc tak to będzie wyglądać.
Ta.
Napiszcie w ogóle, czy Kubę też lepiej słychać, czy tak, czy jak tak jak wcześniej. Mam nadzieję, że szumów też nie będzie, bo jeszcze wiecie, mam też także ten nowy mikrofon, więc się przyzwyczajam trochę. No i właśnie zaraz wam trochę popowiadam, w ogóle w opisie będziecie wszystko mieli. Karta graficzna to jest Nvidia, mam dwie oraz Intela. Resztę tam wam opiszę, dysk nie pamiętam, wiem, że jeszcze jest, wiem, że jest 16 giga. No. Resztę wam tam napiszę w tej, Boże, idzie człowiek.
No. Górą idą.
Dobra, zabiję jednego. Więc właśnie, ja wam tam wszystko na dole opiszę od razu. Ej, idą, idą, ratujcie mnie. Idzie. O głupie, nie, no zwalił mnie, kopię chyba. Więc tak, model to jest...
Zielone, opona. Orzuciłem.
Model tego komputera to jest Asus gamingowy, Asus TUF Gaming F15.
No jaki? Wow, mega, ludzie.
Wszystko będziecie mieć w opisie. Mikrofon to no. Monitor jeszcze mam jeden dodatkowo, bo w ogóle miał trzy, jeden zlikwidowałem, bo on mi niepotrzebny, mówię, starczy mi laptop i do tego mam monitor. Ale mam nadzieję, że jest lepsza jakość, nic nie laguje teraz. Jak wcześniej pisaliście w komentarzach, że lagowało. No widzowie, mam nadzieję, że nie. Ej, Kuba w ogóle ten...
No.
Miałem coś ciebie zapytać, dobra, zapomniałem, nie wiem co. <laughs> Dobra, teraz idziemy na człowieka.
Aha.
W ogóle jak my dawno nie nagrywaliśmy, nie? Ej, ile razy nagrywaliśmy? Z miesiąc?
No miesiąc.
Około miesiąca. Ej, Kuba, słabo cię słychać.
Co?
Dobra, widzowie, niestety się nie udało, były małe problemy z Kubą. Ale już jest normalnie. W ogóle byłem u zielonych i łóżka prawie nie mieli, mało zabrakło. No a, no, Kuba pił i dlatego tak było.
Co?
Nie, już nic. Widzowie, mówię wam, wpadajcie na nowy kanał, bo tam taka dobra seria z Kujem, mam tyle w planie gier tam nagrywać na tym gamesie. Na razie będzie Roblox.
Zresztą zobaczycie. W ogóle, wy to tak, we wtorek to oglądacie. A w ogóle ferie były teraz. Napiszcie, kto miał ferie, a kto nie.
Już się kończą.
To jeszcze, no właśnie już się, u nas się już kończą, niestety. Trzeba wracać. A możecie napisać, do której klasy chodzicie.
Niebieski.
Gdzie?
Szymon. No kopię.
Kopię!
Ja mam diamenty.
Rzuciłem go?
Co znowu u nas?
Rzuciłem go. Właśnie mówię, że teraz inne województwa zaczynają ferie. Nie pamiętam jakie, ale wiem, że drugie. Już zaczęły jedne.
No. Tak.
I teraz będą jeszcze jedne zaczynać, wiem. Tak jakoś, no... Teraz akurat my jesteśmy akurat z Mazowieckiego. To ferie szybko idą. Pierwsi mieliśmy.
No.
Napiszcie, kiedy czy mieliście ferie, czy nie. Będę przypinać serduszka. Więc no, trzeba to. O Boże, on nie idzie, niebieski, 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 blue, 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 blue. Blue, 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 blue.
Aha, górą idzie.
Zwaliłem go, dobra, jednego zwaliłem.
A drugi?
A drugi nie wiem, gdzie jest. O Boże.
Łóżko.
Kopią, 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 ratuj mnie.
Łóżko.
Kopię. A nie, nie kopię.
Dupą chowaj to.
Idzie, o Boże, on idzie tam wysoko. Spadł, spadł, spadł.
O kur... <laughs>
Kopię.
Ja padłem. Idę tam, idę, idę.
Nie, zwalił mnie, ale ja też go zabiłem. Dobra, widzowie, trzeba lecieć.
Dobra, łóżko już, no.
Już po łóżku.
Nie, łóżko jest.
I kopię jeden, na górze jest jeden. Spadł, kopię! Kopię!
Kurna schował.
Schował. Kuba! Zwalił mnie.
Drugi?
No szybko bierz, bo kopię.
Ma potkę, ma potkę!
Kopię, Kuba, kopię! Szybko ruszamy do gry, ruszamy do gry.
No i dupa.
Jeszcze mamy łóżko. Aha, już nie mamy.
No, za późno marudziłeś.
No tylko niebiescy mają łóżko. A który to? Do niebieski do nas przyszedł?
Ta, miał potka.
Dobra, zabijam go. Odzyskałem 40 żelaza. Wow, wow. W ogóle widzowie, napiszcie, jak się podoba nowy montaż, bo już nowa stronka wyszła do montowania. To, co mi Kuba doradził.
No.
Kuba, do ciebie kiedy będzie pierwszy odcinek? No mów.
Nie wiem, trzeba nagrać.
A kiedy...
No i dupa.
Spadłem. Dobra, widzowie, kolejna gra się szykuje. Człowiek idzie.
Wiem, wiem.
Właśnie łóżko może być zabudować chociaż trochę. To taki pierwszy odcinek po przerwie. <clears throat> Później będą lepsze.
No.
Taki luźny, na razie na luzie sobie gramy. O, idzie.
Dobra.
Obije mnie. Padam.
Ja jestem w bazie.
Padam, Kuba.
Jak padasz? Kopią nas?
Kopię, kopię. Dobra, padł. Widzowie, niestety zaraz stracimy łóżko prawdopodobnie. Patrz jaki... O Boże, gdzie ja rzuciłem.
Komu?
Dobra, zabiję jednego. Po łóżku. Ej, łóżko.
A, już łóżko już nie mamy. Jest łóżko. Mamy łóżko, dupą chowaj.
Kopię, kopię, z tyłu jest. Czerwony jest.
Jak z tyłu? Dupą. Nie, kopię, kopię. Dupą chowaj.
Przesuń się.
Tak, mam klocka, mam klocka.
Gdzie oni są? Nie ma nikogo. Dobra, widzowie.
Boże, jak ty...
Ja lecę teraz. O Boże, idę do bazy. O Boże, idę. Boże, widzowie, co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Zaraz ginę. Dobra, nikogo nie ma. Dam wam znać, jak ktoś będzie szedł.
Kosem jeszcze trochę.
Idzie, idzie, widzowie, idzie, idzie człowiek. Idzie, idzie, idzie.
O. Dobra.
Czego ja go nie mogę bić? Spadł. Drugi idzie.
Żyjesz?
Dobra, widzowie. O nie, idą człowieki. Kuba, idą. Kopię, kopię. A nie, nie kopię.
No ja wiem, góra.
O Boże, ja idę go zabić. Kuba może zrobić... My też, Kuba, legendarne odcinki na twoim kanale z TNT Jumpa.
Będą. A ja schowałem.
<laughs> A będą?
Będą, będą.
Z TNT Jumpa, pamiętasz?
Mhm. Kopię.
Padł! Uciekł.
O kurwa. Patrz.
Uciekł, uciekł, uciekł. Szybko, rodź się, rodź się.
Proszę.
Ti.
O, o.
Kopię, kopię! Klocek daj.
To?
Klocek daj.
<clears throat> Jak? Łóżko żyje. Mamy łóżko.
Nie, nie wiem, nie ma jednego klocka. Tu klocka nie było gdzieś. Zaraz po łóżku. Jak, Kuba, jak dalej każdy ma łóżko?
Boże.
Ta gra już tyle czasu trwa i każdy ma łóżko.
No.
Bo że my jesteśmy pro, cały czas łóżko trzymamy.
Jak to można? Słabo. No i dupa idą.
Kuba, lol.
Idą.
Nikt nie idzie. O Boże, spadłem. Idę po jakieś emeraldy, żeby na łóżko nazbierać.
Aha.
Idą chyba do bazy. Tak, idzie, czerwony idzie.
No mówię, czerwony.
Dwóch czerwonych idzie.
Idzie czerwony.
Dwóch i mnie nie ma w bazie. Dobra, idę, idę.
No na górze jest.
Żyj tam, żyj, żyj, żyj. Idę na górę, na górę, na górze jest?
No TNT. No i dupa.
No broń, broń, Kuba. Idę, gdzie on jest? A tu jest! Widzę go. Padłem.
Dobra, widzowie. Hu, hu, hu. Trzeba kupić jednego fireballa. Fireball.
Ej, spadł ktoś.
Co?
No nie, nie, dobra, to nasz idzie.
To nasz idzie, się przestraszyłem. Kuba, co to za gra? Dobra, widzowie, to nie ma za długo będzie trwało. Dam wam znać, jak ktoś zniszczy komuś łóżko. Dobra, widzowie, pierwsze łóżko zniszczone. Mam. Czaisz to, że mam 8 zabójstw? Nawet nie wiem z jakiej racji.
Wow, ja mam dwa.
Pierwsze łóżko zniszczone, widzowie. No cud się stał normalnie.
No cud. Nie my w końcu.
Idę górą, idę górą. Znowu będę wam mówił, jak się będzie coś działo. Widzowie, nie zrobiłem cienia, co się przed chwilą zadziało. <laughs> Straciłem miecz.
Nie, idziemy to, idziemy to.
I człowiek mi miecz rzucił.
Idziemy to. Rzucił miecz. No dawaj, strzel. Skocz i strzel.
No padam.
Szymon.
Padam. Kuba, lol.
O ty małpo.
Dobra, widzowie. O, spadł jakiś jeden.
O, spadł! Ha, w końcu. I co? Noob jeden.
Ile masz zabójstw?
Cztery. Cztery.
9.
O.
Jedną mam eliminację, cud. O, tu jest! Na górze jest.
A co to znaczy?
Ej, człowiek jest jeden na górze.
Ktoś na lewo ktoś idzie. A nie wiem kto. Czerwony na lewo. Góra! Bo ty na górze jesteś? No dawaj, strzel no.
Ej, zabiłem go?
No ty trafiłeś.
Kurczę, no nie wierzę w to!
No dobra, idziecie to? To jak to?
Dobra, zabity w końcu. No drugi idzie?
Ja idę na... Mam... O ty mało jedna. O kurna, co ja zrobiłem?
Łóżko! Łóżka! Łóżko!
Ja jestem, ja jestem, ja jestem, ja jestem. Dupą, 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 idź kupuj,
Boże, mam 12 zabójstw!
kupuj bloki.
Widzowie, rekord w zabójstwach. Ten odcinek nazwę... To mój pierwszy rekord w zabójstwach. Nie miałem nigdy tyle zabójstw.
Co? Kosi mów.
Mówię, że to jest mój rekord w zabójstwach.
O, teraz tak.
Mam 12 zabójstw.
No, brawo, Szymon.
Znaczy jedną eliminację, więc no.
Brawo.
To by widzowie, ten odcinek przejdzie do legendy.
Wow, mega.
Staje się prosem. Staje się prosem, widzowie. Tak, to są gorszych nubów niż te do... Co on? Czego on rzucił? Czego on rzucił firebola? Ej, co się stało? Co się stało? Co on rzucił firebola?
Nie wiem.
Łóżko, ratuj.
Ja tu kopię, Boże, kopię, Jezu, co ja
Kopię. A to może ty łóżko kopiesz?
No, to ja kopię, wiesz?
Kopię łóżko.
Buduję to łóżko. Buduję.
Ej, gdzie oni? Oni są na górze?
Jezu. Góra. No.
O, jest ktoś. Potkę ma.
Trap, Jezu.
Potkę pewno ma.
Aha.
O kurna, ja mam dźwięki włączone. O Jezu.
Potkę gdzieś ma.
Ja mam dźwięki, Szymon, miałem włączone. Ja.
Dobra, mu pytasz. Ej, ona gdzieś strap się włączył, bo potkę gdzieś ma, na 100%.
No nie wiem, nie widzę go, nie kopię.
No ja też nie widzę.
Skoku.
On ma po łóżku.
No.
On ma 13 zabójstw, no nie wierzę w to. Nie wierzę, że jestem taki dobry.
No nie ma, dobra.
Spadł! Poszedł do bazy naszej.
Ja. Tak, gdzie?
Kurczę, gdzie ja skoczyłem? 14 zabójstw, Kuba. Chyba mam najwięcej, nigdy tyle nie miałem. Widzowie, co się działo?
O koniec, czerwony dół.
Trzy osoby mnie naraz podjechały. Jak to... I zaraz każdy łóżka nie będzie mieć.
4. Plus czerwony. 4. Wow, 4 osoby były Szymona.
Żyjesz?
Ja żyję.
No znowu ktoś jest!
Trap. No kurna.
O, widzę go. Kopię, czerwony kopie.
Góra.
Widziałem go.
Gdzie? Góra?
Już go zabiłem.
Gdzie?
Z boku się skopał.
Łuk mają nasrany. Szymon, zrób coś.
Gdzie oni są? Widzowie, o są, strzelają, widzę ich.
Tu
O nie! Ja nikogo przecież nie zabiję.
To? Ha!
Padam!
Takie cierpi. No i dupa Szymon padł.
Padam! Zdechłem już.
Dupa.
Widzowie, padłem już, a Kuba gdzie jest?
Ja dalej żyję.
Dobra, żyj.
Żyję.
O Boże, dobra widzowie, oglądam Kubę, jak co, to już mnie nie ma.
No.
Dobra, powiemy ci, gdzie oni idą.
No. No dobra, idziemy tędy. Tędy? O, żółty. Trafię?
Powiem ci tak.
Dupa nie trafię. Idę na środek chyba.
Jeden żółty jest u zielonych.
A może tam pójdę? Tu pójdę.
Drugi to nie wiem, drugi chyba jest... Nie wiem, gdzie jest drugi. <clears throat> Czerwoni są aż...
No.
Czerwoni, ej, może iść do czerwonych, bo czerwoni są w bazie, się zamknęli. Zabudowali się wełną w bazie. Żółci chodzą. Dobra, nie wiem, co to będzie, widzowie.
Aha, na dwie osoby.
Dobra, dam wam znać, jak będzie, jak Kuba może zginie. Dobra, widzowie, Kuba niestety zginął. No nie wiem, jak to się stało. Zaraz bardziej mi dało HP. Uuu, 275 HP. XP znaczy. Więc dobra. Więc widzowie tak, w takim razie. O Boże, ja ten odcinek kończę. Jeśli wam się podobało, to zostawiajcie łapki w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. Odcinki macie na kanale we wtorki i soboty o godzinie 15:30. Na kanale drugim jest Roblox. Wpadajcie, pierwsza linia w opisie. W środę o godzinie 14:30 macie link do Kuby. Kuba to się nagrywa. Pa!